Panie pułkowniku, 12. zmiana PKW Orlik rozpoczyna swoją misję, ale w tym przypadku chyba nie możemy mówić o rutynie.
Nie, nie możemy mówić o rutynie, tym bardziej, że jest to misja poza granicami kraju, tak? 31. baza w tym momencie, która jest rdzeniem drugiego skrzydła, wystawia ten komponent. Zadaniem tego komponentu jest przede wszystkim ochrona i obrona granic powietrznych Sojuszu NATO.
Tak jak już wspomnieliśmy, żołnierze będą realizować takie zadania już po raz 12, ale po raz pierwszy będą stacjonować w Estonii, a nie jak dotąd na Litwie. Skąd ta zmiana?
Wynika to przede wszystkim z zabezpieczenia logistycznego i w Amari już stacjonowaliśmy jako drugie skrzydło. Niemniej jednak wypełniała to wtedy 32. baza z Łasków, w tej chwili 301. baza. Jest to poniekąd znane miejsce, niemniej jednak rzadziej było używane do tego typu przedsięwzięć.
A jak wyglądały przygotowania do tego wyjazdu, do tej misji?
Przygotowania w lotnictwie jak zawsze, przede wszystkim trening lotniczy, co się pod tym kryje, wykonywanie misji w kraju, przygotowanie personelu latającego pod kątem przechwyceń, to nic innego jak zadania lotnicze wykonywane na naszym terenie, ale przygotowujący personel lotniczy właśnie do tych przechwyceń celem odstraszania.
A czy spodziewacie się Państwo, że w związku ze zmieniającą się sytuacją bezpieczeństwa będziecie mieli więcej pracy albo te zadania będą się jakoś różnić?
O, zdecydowanie Federacja Rosyjska stale implikuje nowe wyzwania pod kątem właśnie obrony granic powietrznych NATO. W związku z tym spodziewamy się większej aktywności, ale mogę Panią zapewnić, że jesteśmy do tego przygotowani i nasi piloci w 100% wykonają swoje zadanie tak, jak byli do tego trenowani i ćwiczeni.
Czego zatem można im życzyć?
Przede wszystkim w lotnictwie mówi się tak, tyle samo lądowań, ile startów, więc bezpieczeństwa, wytrwałości i spokoju po to, żeby witać ich za 3 miesiące z powrotem z radością.
Niech tak zatem będzie. Dziękuję bardzo.